Siemanko ludziska, z tej strony M3tzu i witam was w ostatnim odcinku z Copa America w FIFA 20. Ta seria już powoli zmierza do końca. Maksymalnie zostały nam dwa spotkania, jedno w półfinale i jeśli awansujemy, to oczywiście mecz finałowy. Flamengo wygrało z São Paulo w pierwszym spotkaniu 3-2. Rewanż mają na własnym stadionie, więc muszą być faworytem. My w pierwszym spotkaniu też wygraliśmy. Rewanż mamy u siebie, więc nic, tylko awansować. Oczywiście, jeśli materiał przypadnie wam do gustu, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. A teraz rozpoczynamy to niezwykle ważne spotkanie. Widzimy, atakujemy od samego początku. Pierwsze minuty i River już w natarciu. Cuculini, ładne podanie do Borre. Ten zastanawia się, co zrobić, podaje do Pratto. Ten jest już w polu karnym, ale niestety chybił celu, a mógł być to piękny początek. Jak widzimy, odpowiedź Boca, Fabra ma zdecydowanie za dużo miejsca, dośrodkował. Niepewnie Armani, kto dojdzie do piłki? Na szczęście gracz River. I jeszcze inicjujemy tutaj kontrę. De La Cruz, błąd obrońcy. Puścił De La Cruza bez żadnego ataku. Czy będzie 1-0? Zobaczmy. Andrada zbija to na słupek. No i niestety nie mamy bramki. Ajajaj, co za błąd w naszej defensywie. Fernandez pędzi niepilnowany. Może dośrodkowywać na spokojnie na pole karne. Ma miejsce i czas. Ależ obalił Pereza, coś niesamowitego, ale Armani nie dał się zaskoczyć. Świetna interwencja naszego bramkarza. Ciężko zliczyć, która w tym turnieju, bo jest naprawdę cudotwórcą. Teraz nasz Fernandez podaje kapitalnie do Pratto. Ten ma krycie tylko jednego obrońcy, jest od niego zdecydowanie silniejszy, więc się przedziera. Pratto dogranie, pusta bramka, no i Borre to wykorzystuje. 1-0, a w dwumeczu już 2-0. Niech teraz Boca się martwi. Prowadzimy 1-0, ale to nas nie satysfakcjonuje. Idziemy po kolejną bramkę. Fernandez. Ależ piękne odegranie. Borre powstrzymany przez Andrade. I teraz niestety Pratto chybił celu, a mogło być tak pięknie. Widzimy tutaj Fernandez z Boca się przedziera. Ależ się bawi z naszym obrońcą. Spokojnie odegrał Campuzano. Jeszcze dojrzany tutaj inny piłkarz, ale ten strzał, powiedzmy sobie szczerze, pozostawia sporo do życzenia. Aj, co za błąd, zobaczmy. Abia. Jeszcze nie koniec tego zagrożenia. Abia w polu karnym, słupek. Czy będzie dobitka? Walczy o tą piłkę z Martinezem, ale Martinez wygrał ten pojedynek. Ale niestety tutaj widzimy złe przyjęcie. Zagranie na Zaratę, ale przecina to Pinola, Cuculini. Skoko, ładnie do Borre, ten wypuszcza Skoko. 87 minuta, czy będzie to akcja na dobicie River? A czy na dobicie Boca? Oczywiście i piękny lob Skoko. I zobaczmy, jaką cieszynkę wykona. Idealną w takim momencie z naszym wielkim rywalem.
No i wygrywamy tutaj 2-0 w dwumeczu 3-0. Coś pięknego, co to był za popis River. Powiedzmy sobie szczerze, Boca nie zasłużyło na awans. Byliśmy w tym dwumeczu zdecydowanie lepsi i zasłużenie awansujemy do wielkiego finału. Statystyki mówią same za siebie, a oceny piłkarzy? Borre, piłkarzem meczu, gol do tego asysta. Skokko zrobił oczywiście piękną cieszynkę. Była oczywiście przypadkowa, no bo ja nic bym nie robił specjalnie w takim momencie oczywiście. No i przechodzimy dalej. No i widzimy wielki finał River Plate kontra Flamengo. Brazylijczycy pokonali São Paulo, a my Boca Juniors. My w dwumeczu 3-0, oni w dwumeczu 4-2. Pojedynek argentyńsko-brazylijski w finale, emocji nie zabraknie. Mamy naprawdę skład w bardzo dobrej dyspozycji. Musimy być tutaj dobrze nastawieni, bo chcemy zdobyć trofeum. Zaczynamy mecz finałowy. I widzimy to Flamengo zaczyna od ataków. Walczą na spokojnie o tą piłkę. Faccini, co wymyśli, odegrał do boku Sabrao. Dośrodkowanie, jeszcze tutaj strzał Facciniego. Ale Armani z łatwością to łapie. I zastanawia się, co zrobić, ma sporo miejsca i czasu na podanie i odnajduje Cuculiniego. Cuculini do De La Cruza, De La Cruz wypuścił Casco, ależ on jest niesamowicie szybki, spokojnie odskakuje Brazylijczykom. Casco za moment zbliży się do pola karnego, już w nie wbiega, ależ rajd, dośrodkowanie Borre na 1-0. Pierwsza nasza akcja i od razu trafienie. Cóż za spektakularny początek. I jego klasyczna cieszynka. Dobrze tutaj Faccini zagrał do środka May, czy dośrodkuje? Nie, podał do Gabigola, Gabigol do środka! Ale tutaj interweniuje nasz obrońca i mamy tylko korner. Dobrze tutaj podanie do Borre, ten spokojnie opanował tą piłkę, wypuszcza Fernandeza, czy będzie 2-0? To już by dobiło naszych rywali, Pratto przed szansą, ale broni bramkarz. Jeszcze Perez walczył, ale na nic się to zdało. Spokojnie rozgrywamy piłkę, Perez, Pratto obraca się w polu karnym, ale ten strzał jest na poziomie ekstraklasy. Spokojnie Cuculini wygrał tą walkę, De La Cruz rozpędza się atakowany, nie daje się powstrzymać. Odnalazł Pratto. Pratto ma niezłą dynamikę tej akcji. De La Cruz idealnie ustawiony i zdobywa bramkę na 2-0. To już może być koniec. Bawimy się w tym finale, to mi się podoba. I jak widzimy, Brazylijczycy jednak nie chcą się poddać. Inalcio i kapitalnie Armani. Cóż za popis naszego bramkarza. I jeszcze mamy korner. Zobaczmy, czy wreszcie go wykonają Brazylijczycy. Mocne dośrodkowanie, strzał głową tuż obok bramki. Centymetry dzieliły strzelca od szczęścia.
I idziemy po trzecią bramkę, ładne podanie do De La Cruza, ten z pierwszej do Skokko. Skokko wyczekał moment, podał do De La Cruza. 3-0 to już będzie koniec tego spotkania. Ależ tutaj zabawa, ale chyba niepotrzebna. Tylko rzut rożny po świetnym bloku obrońcy. Dobrze, Milazar. Bawi się na skrzydle, podał do środka. Gabigol ładnie odegrał i tutaj mamy strzał, ale Armani wygrywa ten pojedynek. To jest bramkarz klasy światowej. Jedna z ostatnich szans. Jeśli Flamengo teraz nie zdobędzie bramki, to przegra ten finał. Patrzymy, Lobeiro. Czy dośrodkuje? Nie, na spokojnie wycofał tą piłkę. Może być dośrodkowanie. Jednak podanie po ziemi, Gabigol. Ale Armani na spokojnie to przechwytuje. I tak jest, udaje nam się wygrać w wielkim finale 2-0. Możecie się dziwić, czemu tego jednego piłkarza tam czytałem jako Gabigol. Tutaj po prostu niestety Flamengo nie ma swoich prawdziwych nazwisk, tylko to są wygenerowane. No i ten jeden piłkarz, wiemy jak się nazywa, więc jego czytałem poprawnie, a reszta no niestety się nie udało. Wielka szkoda, to jest też jeden z braków tego trybu, że brazylijskie zespoły są tu strasznie niekompletne i praktycznie nie ma prawdziwych piłkarzy, a nie oszukujmy się, wygenerowanymi to można grać w 10. sezonie kariery, a nie w trybie Copa Libertadores, gdzie EA no niby kupiło sobie ten tryb, no ale co z tego, jak nawet nie mają wszystkich drużyn z prawdziwymi nazwiskami, to jest trochę słabe. No ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz, tak wyglądają statystyki. Jeśli chodzi o oceny piłkarzy, Casco został bohaterem tego finału, asysta przy pierwszej bramce, spektakularna akcja naszego obrońcy, Armani 3 interwencje, Pires zaledwie jedna, 5 interwencji oczywiście Armani, jedna Piresa, a my przechodzimy dalej i cieszmy się ze zwycięstwa, bo jest to wielki sukces w historii naszego klubu. Zdobywamy Copa Libertadores, jesteśmy najmocniejsi na kontynencie i już nam nikt tego trofeum nie zabierze. To mi się podoba. Wielki finał w naszym wykonaniu. Ale też warto, za chwilę będzie się przyjrzeć statystykom poszczególnych piłkarzy. Kto był królem strzelców? No niestety nikt z naszych, już to widzimy w tym momencie. Tylko jakiś wygenerowany piłkarz z Palmeiras. Może mu trochę podkręcili statystyki, dzięki temu zwyciężył. No bo bez tego pewnie byłoby mu ciężko, ale zobaczmy, kto tam został. Freddy Tinho. Nie mam pojęcia, kto to jest w prawdziwym życiu. Od nas najwyżej Pratto i Borre po 7 bramek. Razem mają 14, ale niestety to się na dwóch rozkłada. Lopez najwięcej asyst z Racing Klubu aż 9. Od nas tam byli nawet wysoko, ale Armani oczywiście został najlepszym bramkarzem. 11 czystych kąt w 13 spotkaniach. Czy można chcieć coś więcej tak naprawdę? No powiedzmy sobie szczerze, nie. Fantastyczny turniej naszego bramkarza. Jeśli chodzi o tą serię, to by było na tyle. Jak oceniam ten dodatek? Dość średnio. Powiedzmy sobie szczerze, nie jest to nic jakoś dla Europejczyka wielce interesującego. Nagrałem to, bo jest to nowość w FIFA w trybie kariery. No, nawet nieźle się bawiłem, no ale to raczej spodoba się bardziej osobom z Ameryki Południowej, chociaż w PS-ie podobno to zdecydowanie lepiej się prezentowało, więc myślę, że jakoś za wiele osób to do FIFA z Ameryki Południowej nie przyciągnie. Wy też możecie mi napisać, co myślicie o tym dodatku, czy wam się podobał, czy może jeszcze gracie, czy tylko raz tak jak ja zagracie, no i potem już o tym zapomnicie.
Mogli to zrobić zdecydowanie lepiej, szczególnie kują w oczy te licencje na brazylijskie zespoły, bo trochę dziwnie się gra, jak cała drużyna jest wygenerowana przez komputer, jeśli chodzi o nazwiska, no i nie ma tego klimatu. Może kiedyś będą mieli prawa do wszystkich zespołów, to wtedy będzie to zdecydowanie lepiej wyglądać. A jeśli chodzi o ten materiał, znaczy oczywiście prawa do wszystkich nazwisk, żeby mogli ci piłkarze być prawdziwi, żeby Gabigol nazywał się Gabigol, a nie miał zupełnie inną twarz, nawet fryzury mu nie zrobili podobnej, to jest dopiero dramat. A jeśli chodzi o tą serię, to by było na tyle. Bardzo dziękuję wam za jej obejrzenie. No i oczywiście zapraszam was na wszystkie pozostałe serie. Trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnych materiałach.